Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o apteczce kolarza. Tytuł może trochę frapujący, ale będę nawiązywał do audycji, którą nagrałem ponad 10 lat temu, kiedy była historia o zegarach. Troszeczkę się wzbogaciły moje zbiory, a apteczka kolarza to jest coś, co najczęściej było w torebce rowerowej, jeżeli mamy, to jest tak zwana podramowa torebka przy rowerze. Później były jeszcze takie torebki, które były z tyłu za siodełkiem, ale w tej torebce no, bywały różne rzeczy. Bywały na przykład takie pompki składane, eleganckie, które każdy rowerzysta dobrze, żeby miał ze sobą. Bywały klipsy do jakby to powiedzieć, zabezpieczenia mankietu od spodni. Jak się miało spodnie eleganckie, a to nie było tak, że tak dzisiaj się jeździ w stroju sportowym, bo jeżeli ktoś, tak jak na przykład mój dziadek z Krzycka małego rowerem dojeżdżał do Leszna, no to miał już eleganckie spodnie, z którymi szedł do szkoły, ale żeby mu się, jak to się mówi, w łańcuch spodnie nie wkręciły, to miał w ten sposób za pomocą tego klipsa zabezpieczone mankiety spodni, żeby mu się nie wkręciły. Nazwa apteczka kolarza pochodzi w zasadzie od tego pudełka, które trzymam w ręce. Jest to moje najstarsze pudełko apteczki kolarza, które jeszcze pamiętam z mojego domu rodzinnego. Tutaj pisze apteczka kolarza Singapur. Tutaj już jest takie ładne metalowe pudełeczko, gdzie też bardzo wyraźnie można zobaczyć napis apteczka kolarza. I obok mamy kolejne pudełka polskiej produkcji, gdzie właśnie w tych pudełkach był najczęściej wentylek, zaworek zapasowy, była tak zwana tarka do tarcia opony, jak się chciało oponę, dziurę zakleić. Do tego były takie gumy specjalne, które się przyklejało na dętkę, żeby zatkać dziurę. Oczywiście, żeby się ta łatka, ta na przykład łatka ma już klej w sobie, czyli powiedzmy po to była zabezpieczona tymi takimi papierkami, żeby ten klej nie wysechł, ale oczywiście w środku w tej apteczce kolarza mogły być też takie tubki z klejem. Zresztą do dzisiaj w ten sposób się klei dętki, co prawda coraz mniej osób to robi, bo są już opony bezdętkowe i wtedy w inny sposób się te dziury klei. Tu jest też bardzo ciekawe, bo na tej jednej pisze Continental, na drugiej pisze Victoria o oryginal guma para i powiedzmy w ten sposób te rzeczy były zabezpieczane. Oczywiście też te apteczki kolarza, no W podobnym zakresie były użytkowane też przez właścicieli samochodów, bo jeżeli weźmiecie Państwo tutaj te opakowania, które na przykład pokazuję w tym miejscu, to już mamy taką większe pudełko, gdzie jest firma Excelsior i tu są też właśnie części, które są potrzebne przy naprawie rowerów. Tu mamy takie mniejsze pudełko, które na pewno jest z apteczki kolarza, a tu na dole możecie Państwo zobaczyć szyld reklamowy firmy, która produkowała opony, dętki i jednocześnie te apteczki kolarza. Zresztą proszę zobaczyć też zaraz obok mamy piękną przedwojenną polską oponę Stomil. To już jest opona motocyklowa i to taka bardziej, bym powiedział, nawet crossowa. No ale są to rzeczy cały czas związane z apteczką kolarzy. Te pudełka, w których znajdowały się akcesoria do zaklejenia opony, są oczywiście bardzo różne. Tutaj mamy takie większe opakowanie, pudełko, tu mamy takie troszeczkę mniejsze, które zresztą nie tak dawno Państwu pokazywałem. Te pudełka oczywiście mają różną wielkość. Tutaj też proszę zwrócić uwagę, bardzo podobne pudełko. Tu jest też bardzo podobne pudełko firmy FAF, czyli firmy, która robiła maszyny do szycia, ale nie ukrywajmy, że prawie każda firma, która robiła maszyny do szycia, robiła też, że tak powiem, rowery. Tu mamy Asperg, też bardzo ciekawe pudełko, gdzie właśnie w środku jeszcze jest oryginalne wyposażenie i stamtąd wyciągnąłem te tubki związane z klejem. Tu mamy Aspect, ale właśnie w innej formie. Tu jest wyraźnie pokazane, że to jest do auta i do gumowych węży. Także powiedzmy w samochodzie też układ chłodzenia czasami trzeba było zaklejać. Tutaj kolejne pudełeczko firmy Continental, także jest to cały czas wyposażenie torebki, która się znajduje przy rowerze, a są to apteczki kolarzy. No, ponieważ powiedziałem, że ponad 10 lat temu nakręciłem audycję, przypomnę Państwu, tutaj mamy bardzo ładny komplet 5 pokrywek do dzwonków. Jak sprzedawca, na przykład pan Hejnowicz, sprzedał komuś rower, to zakładał mu na dzwonek swoją reklamową pokrywkę i tą czaszę dzwonka, i jak ktoś, powiedzmy, jeździł tym rowerem, to jednocześnie reklamował pana Hejnowicza, który mu sprzedał ten rower. Co jeszcze może być w takiej apteczce kolarza? Tu jest na przykład taki bardzo uniwersalny zestaw kluczy. Oczywiście możecie Państwo powiedzieć, że takie klucze się przydają do wszystkiego innego, ale jeżeli mają taki tutaj uchwyt, to to jest charakterystyczne do dociągania gwintu przy kierownicy, także to jest ewidentnie tylko związane z rowerem. No a oczywiście czasami trzeba odkręcić koło, coś przykręcić, a tu mamy łyżkę do ściągania opony, żeby się dostać do dętki. Także to jest też taki niezbędnik, który znajdował się w apteczce kolarza. Oczywiście, jeżeli wybieramy się gdzieś dalej, jeżeli ta torebka ma możliwości, żeby to pomieścić, to jeszcze oprócz tych rzeczy, które przed chwilą Państwu pokazałem, to jest piękne opakowanie z napisem tutaj, że jest to olej do roweru, czyli też smarować trzeba raz po raz rower, żeby dobrze nam funkcjonował. Także no, nie wiem, czy następną audycję o wyposażeniu roweru nakręcimy za 10 lat, ale bardzo miło mi było, że tak powiem, wspomnieć tamtą audycję, a jednocześnie pokazać, jak rozrosła się moja kolekcja pudełek, które są apteczkami kolarza. Dziękuję.